Cześć widzowie, tutaj Joker. Chciałam nagrać odcinek z telefonu, ale coś się, bo no coś tam podziało i niestety go nie nagram, nie wrzucę wam, przepraszam. Bo coś tam, dzisiaj nagrałam go, ale ten, nie mogłem, nie wiedziałam, jak go wrzucić za bardzo, szukałem. Widzicie, mam już wszystkie zasobane, potem też po odcinku to otworzę. Mam tu też jedną skrzyneczkę, otworzyłem za to. Otwieramy. Znam dropnie i to bardzo ciekawi i chodź, dostaliśmy tą OP mega kuszę. To jest super. To jakbyś dostali, to ja tą kuszę mam, ona jest mega OP. Tak samo jak ten łuk, więc to jeśli ktoś to ma, to chyba wie. No to no chyba teraz sobie wie, to jest tutaj mam pierwszy to jest skraftowanie. Musimy to sobie tutaj więcej tutaj chcieli tutaj sobie robić różne rzeczy. Chodź sobie tutaj questy. Czy Palace Map. Palace czy Palace. To nie. No, nieważne co. Grałem, weźmy może losową. Zagrajmy sobie tutaj. Na tej mapie. Jeśli ktoś tutaj też to o Jezu, widzę, o, ale dziwna mapa. Co za chłop, co za chłop, co za osoba. Dziwny. Dobra, chłop. Nice. Going dead, jest i czy zabiłem go? Aha, tutaj był chłop, dobra. Ale już kłam tą mapkę tutaj, gdzie coś się dzieje.
Możecie zostawić też łapkę w górę i subskrypcję, dać komentarz, napiszcie mi komentarz, trzy łapki w górę, dwie łapki w górę, nagrywam kolejny odcineczek z serii, widzowie, bo no mi się to miło nagrywa. Wy widzę, że jesteście też wbici po tą serię, z tego co jakie wyświetlenie czy łapki w górę, bo dwa odcinki mam po 5 wyświetleń, więc mnie to bardzo cieszy. Co to w porównaniu tych starych filmików, gdzie miałem po 8 wyświetleń i to nie są aż tak rewelacyjne wyświetlenia, ale mnie to bardzo cieszy i mi to wystarcza. Kurczę, z dwóch stron mi wzięli. Powiedzieć? Weźmy snajpereczkę, widzowie, dzisiaj. A, jest 13 do 7. Dobra. Przykład mamy zadanko i wiecie co? Ja jestem tutaj, mam 5 kluczy. Mamy kolejny level. Czwarty. A my chcemy zrobić tylko jedną rzecz. Tutaj. Otwórzmy sobie przy okazji skrzyneczkę też. Teraz może coś nam dropnie, błagam. Nie nam kuszy. A, o, mamy książkę, mamy to. Ja też mam tą broń sobie. Więc ja dostałem też. Mam tą broń sobie, tą. To mam, to mam oraz to. Więc mamy snajperkę, jak ona strzela? Tak, dobra. Bije 11 obrażeń, przez to wszystkie tu pokonuje. I to mnie mocą to jest o wiele lepsze, to jest 11. Ustawienia. Tak. I bez automatycznego strzelania, żebym ja mógł strzelać. I wypikuję sobie to na tej mapie. Zatem też nową broń, bo możemy, widzowie. Ja już chcę tu F15. I mamy, widzowie. Wreszcie mogę normalnie strzelać. Głowy z góry. Dostaję obrażeń? Nie. Nie, dobra.
Teraz oczywiście mam o wiele lepsze bronie siebie niż co ja poradzę. Ale nigdy nie na swoim głównym koncie tę broń to o, nie miałbym o wiele wyższy ten broń level. Ile tu jest chłopów? Widzę, ile chłopów. Teraz ich tu lądujemy. Wiem, że ma HP. O, fuck. Ach. Może. Kurczę, bo coś mi się słabo idzie. No, tak naprawdę. Próbowałem z mamy. No. Tutaj musimy, więc szybko. Nie wiem, czy to mówi mamy tutaj łapkę w górę i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło, kiedy przekroczy ten próg 10 subów, bo bardzo mi na tym zależy, żeby być, no, żeby wiecie sobie. Wiem, że subskrypcja to nie to dużo bije na pewno telefon. Headshot i u góry. Dobra, przegraliśmy, ale widzowie, nie ma tego złego. Co by nie wyszło, 10 ekwa mamy już dużo, tu dużo, zaraz będziemy mieli piąty level prawie. Zagramy random mapa, zagramy random to, o nie, kuchnia, kuchnia. Gram na to na telefonie, tutaj co wam pokażę, co niby nagram. No cóż, nikogo nie było, więc no co ja poradzę. Ale możemy wrócić do lobby. Możemy obkręcić postacią. Możemy obkręcić postacią, fajniutką postacią. I popatrzeć na jakieś bronie. Tego tutaj. To jest najlepsze, ale to.
A to kup to sobie, buy. Patrz, to jest takie, nie? To ja mam u siebie tak. To tutaj kostkę to mam. Heavy to by się przydało kupić. Ja mam u siebie tą broń, no nie? I to mam też. Raz mam, nie ma tych, nie ma. Widzę, mam tą kuszę, tak. Ja mam kuszę, nie? Pety. Tu dajmy na 2 godziny. Chcę na pewno jakiegoś dobrego peta. Dajmy losową mapkę, bo możemy, widzowie, nikt tam nie zabroni piracko i to będzie się dużo widzowie działo. Ja dzisiaj gram ze znajomym IMM, nie wiem, czy ktoś go kojarzy z moich też odcinków, nie? Tak, to bardzo cię IM pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Znaczy na 100% to oglądasz, ja mam 90 sekundy, więc już odcinkiem będziesz to oglądał na 100% IM. Bardzo serdecznie tylko pozdrawiam, jesteś dobry. Spoczko, masz pozdrowienia na odcinku, masz pozdrowienia tutaj. Klik. Tutaj. Czy... A, dobra, low HP, ale coś mam broń. Ale może przyjmie granata? Mam, westchnęliśmy. Dostał. Ja też dostałem po części. Nie pokazał się tu czerwony nick. Znowu się opa. Dostał heada. Dwa. Let's go dwa. C. A że chłop chce się nauczyć sterowania.
Ale no to to by nie wyszło, więc... Pamiętam, że kiedyś jak grałem Pixel Gunami, to właśnie na innym, to zawsze chciałem mieć takie podwójne pistolety. Tylko to jest nubem i zawsze nie było zawsze jakąś czy coś tam. Dzieci. Oj, zrobiłem przy okazji zadanko chyba. Ale jeden kill za killa, widzowie, mi to chodzi tutaj. Zabity, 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 widzowie. Nice, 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 nice. Lecimy, widzowie. I spadłem, serio, widzę do... Piszcie Joker Noob, Joker Noob. Dobra. Łatwo. Gemy. Wygraliśmy, widzowie, wygrana! Jest! Wreszcie 5 kluczy mamy. Chyba kolejny level, który dostajemy i mamy kolejny level, widzę, nice! Mam prawie tu też kolejny level, może zagramy jeszcze. Nie, wyjdźmy tutaj. Nie ma więc, może dziś widzowie będzie, więc tak, bo tak, czemu ja ci powtarzam. Cóż, mamy aż 7 kluczy. Chyba zrobiliśmy questa, pamiętam. Nie, coś zrobiliśmy, widzowie. Weź armor, nie, ale tutaj mamy różne challenge, Ice Pad, Ants Life Map, Ants Life Map. To była kuchnia, Ants Life Map. Potem nie, tylko Ants Life Map, Ants Life. Tu, o, musimy zrobić 15 kill, myślę, że to nie będzie z dużym problemem. Ja tam ludzi z łuku snajpują, zrobił prawie po 100 obrażeń, czyli dwa hity na praktycznie każdego słabszą to w ogóle. <coughs> Kurczę. Dostał heada. Pięknie, widzowie. Jak ja mam zrobić kilka osób? Nie, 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 no dobra, widzowie, jestem nubem w tą grę. 5 kill assist też nie. Aha, nie wiem, serio, widzowie. No, jeszcze go nie podnieście. No właśnie, dlatego widzowie nie lubię najbardziej tej mapy, bo jest tyle ludzi i tu po prostu kraje są lepiej i z tej strony z dachu, i za lodówki, no i na dół, i właśnie skąd tutaj znaleźć jakąś fajną kampę, co nie? Po tej stronie w mieście. Pięknie. Dobra, widzowie, ja widzę na prosto, tylko po prostu masz takie broń jak tutaj, no to się chodź tu, tylko każdy wie, gdzie ty jesteśmy.
Dobra, widzowie, to było nie do ubrania. Nie do odebrania. Ja robię tych zadań, widzowie. Tu nie ma sensu. Ech, widzowie, widzowie. Spróbuj zagrać tą mapkę. Dobrze mi tam szło. Gdzie, jaka to była mapka? A, to wiem, że to jest taka ala CSGO. Tak naprawdę dobrze nam szło, wygraliśmy to na słabsze, bo miałem słabsze wiele bronie, więc jakby dodam też siebie na koncie, dlatego mam add new friend. Tylko to jestem ja. Na koncie na telefonie. Takim lepszym. O, ja tak sobie snajpić stąd. Bo gdzie widzowie mam bazę tu przejść. Przecież nie da się kucać. Ać. No i ten HP. Dosłownie no, jedno HP. A 1-1. On zabił mnie, ja zabiłem go. Przepraszam, że widzowie, ja nie gadam. Ale wiecie, jestem dopiero początkujący, będę być sławnym youtuberem, ale jest nubem, nie potrafię grać w nic, więc jest... Dobra.
No, ale tego się nie spodziewali. Oni się tego nie spodziewali. Dobra. Lecimy. Nie. Let's go, let's go. Zabijamy, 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 let's go. Ej, przegrana, ale widzowie trochę sobie spieszmy. Dalej 10. Spam kolejny, super, piąty level, widzę, mnie to bardzo cieszy. Mamy 5 gemów, crafty, czyli możemy to robić, i tak dalej, to nie. Teraz będziemy jajko, wracam do lobby, widzowie, bo nas tak postaci. Ja postaram się jeszcze wrzucić odcinek jeszcze. Może z Among Usa, myślę, że tak, czyli mogę, myślę, że mogę z Among Usa nagrać odcinek. No. Więc po prostu widzowie. O, mamy. O, zostaliśmy tutaj, super. Ja się z wami będę żegnał. Ja. Super. Żeby nie było, widzowie, może nie powinienem, ale kupmy to i zróbmy skina. To. Kolor zróbmy, widzowie, może czarny. I ten. Pyk. Więc teraz musimy zrobić tak. Tutaj dać czarny. I dać to. Taką mega uszczęśliwioną buźkę. Teraz. Tak, będziemy mieli bardzo ładną widzowie buźkę, bo będzie bardzo ładna. Jest, teraz tutaj, no to to będzie też. Pyk. I damy też takie o, buty.
No hej. Będzie bardzo, myślę, że widzowie ładne, bo będziemy tutaj mieli sobie taki bok mamy. Tu nie, tu mamy ładny hej. To, no, nie, ale jest bardzo widzowie ładne, więc mamy hej. Damy widzowie może pa. Pyk. O. Nie. Pa. I niech będziemy mieli. Proszę. No. Nie, tu czarne. Tak. I tu tak. Tylko tu. Pyk. Musimy coś bardzo ładnego skina. Proszę. Bardzo ładny skin. Tutaj dajemy. Może mam pomysł. Proszę. Będziemy mieć bardzo ładny skinek znowu widzowie. Tutaj. Tak, będziemy mieli buty, bo tak, widzowie. Też Paweł sobie, o, też sobie, no. Tak, no tak, pamiętam ten skinie, więc może też tak zróbmy.
No. Taki skin możemy zagrać, jest bardzo piękny, save. Proszę, widzę, taki skin jest bardzo piękny. No. W następnym odcinku widzę już na pewno otworzymy te jajka. Dostaniemy pety. Mam te dwa golemy tutaj, ja mam tego peta i tego. Idziemy na dół. I mamy sobie tutaj te, mam tylko dwa, mało mamy. Mamy pierwsze narzędzie do craftu. A staramy się kupić to w najbliższym czasie. Tu mam jeszcze to. A nie. Jeszcze nie, to wszystko. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Zaraz to biorąc, widzowie, do zobaczenia w następnym odcineczku i cześć.